Witam serdecznie po raz wtóry z mojego przydomowego laboratorium. Dzisiaj chciałem jeszcze raz pokazać, co potrzebujemy do tego, żeby zrobić gansy. A więc gansy bardzo często jeszcze co niektórzy mylą z, nanopow- z płynem do nanopowłoki, które wykonujemy z sody kaustycznej. To jest zasadnicza różnica. Gansy są, według tego, co mówi Keshe, są to gazy w stanie stałym. Umożliwiają nam pełniejszą i lepszą reakcję z otaczającym nas środowiskiem. Jak, co potrzebujemy, co potrzebujemy, żeby te gansy zrobić? Przede wszystkim nanocoatingowana płytka miedzi. Wygląda no, dość czarno, jak widzicie. Udało się tym razem zrobić całkiem, całkiem fajnie, bez żadnych wielkich problemów. Płytka w tym wypadku z niklu była już raz, była już raz używana, więc ma takie pewne ślady na niej. Zbiorniczek, pojemnik, pojemnik na wodę. Woda musi być oczywiście słona. No tutaj różnie, różnie używają. No ja używam akurat w tym sposobie robienia gansów, używam wody z morza, bo akurat mam takie, taką możliwość. Odstana, przefiltrowana w takim wielkim zbiorniku tam sobie stoi, więc, o, więc po prostu dodaję tylko do tej wody morskiej jeszcze trochę soli. Notabene też soli morskiej, bo się okazuje, że w soli, w wodzie morskiej brakuje soli morskiej. Podobno wyciągnęli wszystko. No więc najprościej rzecz biorąc, zawieszamy obydwie płytki. Zawieszamy w, w tej wodzie. Proszę bardzo. Nic więcej nie musimy robić. Po prostu zawiesić. Proszę zobaczyć. O, tu akurat mała skucha. Ok. Proszę bardzo. I zobaczcie, ja to specjalnie wygiąłem w taki sposób, żeby można było te uchwyty, żeby można było te blaszki odsadzić troszeczkę od ścianek, żeby tam nie, one nie dolegały bezpośrednio, nie leżały bezpośrednio na ściankach. No i ich reakcja będzie troszeczkę wtedy ograniczona lub nie będą działały tak w pełni sprawnie. Z tego, co po prostu po, yy, mówi Keshe, najprościej jest, najprościej jest po prostu wziąć o jeden krokodylek, drugi krokodylek podpiąć Tak, żeby połączyć obydwie blaszki, żeby za-, zaczęła zachodzić reakcja elektrolizy. Zobaczcie, to jest wszystko, co notabene potrzebujemy do tego, żeby zacząć na-, robić nasze gansy. W-, soli tutaj można wrzucić na litr wody od dwustu pięćdziesięciu gramów nawet do pół kilograma soli na litr. Reakcja będzie przebiegała szybciej, wolniej. Nie wiem, od czego to zależy. Czasami od wody, czasami od soli. Naprawdę ciężko powiedzieć. Jeżeli ktoś ma do dyspozycji e, zwykłą diodę, taka zwykła, normalna dioda, dobrze jest ją wtedy wziąć i wpiąć w taki układ. Stabilizuje nam jakiekolwiek skoki tutaj napięcia, powiedzmy, czy, czy przepływający prąd w czasie tej elektrolizy jest stabilizowany, jest stały, płynie tak samo, dzieje się tak samo, nie ma, nie ma takich wahnięć, co zdecydowanie poprawia tworzenie gansu. Tutaj zastosowałem ostatnio pewną sztuczkę. Proszę zobaczyć, to jest efekt tylko bodajże chyba dwóch dni, no dwóch dni wytwarzania gansu. Też jest, tylko że w tym momencie gansu cynkowego, z cynku, czyli C O dwa. Zwykła spirala, nie blaszka, taka, bo nie, nie ukrywam, co niektórzy mają problemy ze zdobyciem takich blaszek. Więc na przykład, tak jak przedtem pokazywałem, można sobie zrobić zwykłą taką spiralę z miedzi. Mamy drut, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu. Znanocoatingować tylko to trzeba. Wrzucamy nanocoating do, do nanocoatingu. Mamy czarną spiralę, o tak jak tutaj właśnie. Troszeczkę nie widać, ale proszę zobaczyć, ona jest teraz pokryta już troszeczkę gansem. Zwykła taka spirala z drutu, niekoniecznie płytka, no i wszystko dalej działa bezbłędnie. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze zastosowałem jeden taki trik. Mam działającą jedną cewkę, powiedzmy z samochodowego magrawa. I cały czas ona jest wpięta do zasilacza. Na zasilaczu jest tam koło dwóch, trzech może voltów. Można, można to zmniejszyć o powiedzmy gdzieś, gdzieś nawet do, do dwóch czy do półtora volta. I już w tym momencie prąd o kondycji plazmatycznej no, sobie biegnie. Proszę bardzo. Nawet podpiąłem tutaj przez yy, kondensator, żeby też nie było żadnych skoków. No i o, tak można powiedzieć, jest wpięte, tak się dzieje.
Także tutaj mamy możliwości różne, wyobraźnia i podpatrywanie innych na YouTube, filmików na YouTube, no daje naprawdę dużo. Jak nie, to po prostu dzwońcie, piszcie, na pewno znajdziemy czas na to, żeby podpowiedzieć, odpowiedzieć na pytania czy niejasności. Do usłyszenia, cześć.